Dobra, się kameruje. Dobra, lecimy z tym.
dziesięć czterdzieści trzy.
E, tak, kostium jakiś nowy. Nie, nie ma, nie ma nowego. Ale przypał. Dobra. Mm. Podczas walki na ziemi. Mm, mm, mm. Ej, umiejętności. To jest za trzy, to za dwa, no to dawaj. Stówę. Mm. Dobra. To skraca czas działania efektu porażenia wywołanego przez pałki i broń elektryczną. To bym mógł w sumie założyć. I teraz tak. Szansa na wytworzenie amunicji do gadżetów przy otrzymaniu obrażeń. Zmniejsza obrażenia otrzymane od wybuchów i rakiet. To też by było dobre, nie? Kurde. Co by tutaj, co tutaj zwiększa mocno atak? To? Aha. Zwiększa obrażenia, gdy masz powyżej stu punktów zdrowia. A, idealny unik spowoduje, powoduje spowolnienie czasu. Skanowani wróg. Aha, to jest do, dobra. Wycielałem siatkę. Dobra. Nie, to skradanie nie, coś muszę tu zamienić. Ej, nie mam tego i nie mogę. Ja pier... Jaka lipa. Za to daję. Dobra. Co daje przemieszczanie się? To ujawnia na minimapie ukryte miejsca fotograficzne.
Autobus wycieczkowy porwany przez zbiegłych więźniów. Udajcie się do Bowery.
Dobra, lecimy porozwalać wszystkich.
Spidermanie, witaj.
Kurczę, muszę zmienić ten numer.
Muszę opuścić Nowy Jork. To wszystko dało mi do myślenia. To, że ocaliłeś Osborna mimo jego nienawiści, wpłynęło na mnie. Muszę wrócić do domu i zastanowić się nad sobą.
Kurczę, będzie mi brakować ciebie i twoich cyngli.
Niestety moi agenci zostaną. Ja wątpię w sens naszej pracy, ale oni nie. A Osborn nadal im płaci. Przykro mi.
Prawie dobra wiadomość.
Niestety, będzie mi brakowało tych twoich dziwnych żartów. Do zobaczenia.
Uwaga, to twoja ostatnia szansa na ulepszenie sprzętu i umiejętności przed zakończeniem. O, no to dobra, ale ja no nie dam rady już bardziej. Bym musiał robić te poboczne, no już nie chce mi się tego robić. Spożywanie, aby uleczyć cię przy niskim poziomie zdrowia. Dobra. Skraca czas działania efektu porażenia. Kurde, jeszcze bym to przepatrzał, nie, bo... Mm, mm, mm. Nie no, kurde. Generują koncentrację, dobra, to... Zwiększa zasięg skanera rzeczywistości, rozszerzone, dzięki czemu pokazuje przedmioty. Nie, czy to później to zwiększa liczbę... O, nie. Idealny unik tymczasowo zwiększa... Ale tak mało daje tego, nie? S- Nie, żadnego skradania. Wykończenie zapewnia... Wykończenia zapewniają amunicję do gadżetów? Zwiększa tempo generowania koncentracji. No i nie mam. Zmniejsza efekt działania granatów hukowych i ogłuszających. Hmm, ataki siecią generują więcej koncentracji. Hmm, hmm, hmm. I za co to wziąć? O. Tu co to jest? No to to bym wziął. Nie mam tego. Kurde, najlepszych nie mam, nie? Dobra, już nic nie robię, lecimy.
Co za dziwna, groźna pani.
Lecimy z tym.
Czy tutaj kostiumu nie zmienili?
Dokonaliśmy przełomu.
Przypał.
Teraz muszę to zniszczyć. Z pomocą własnego wynalazku.
Jaki to wynalazek? No i to może jakiś mo- będziemy mocniejsi teraz. O kurde. Przez to tamten kombinezon mieliśmy. Teraz będzie ogień. Ale kozak. Jeszcze raz sprawdzę, czy to się nagrywa, bo będzie przypał jak nie. Dobra, jest, wszystko leci. Znowu.
Proszę Państwa, relacjonujemy na żywo porwanie burmistrza Osborna na dachu Oscorp Tower.
Chcesz, żebym błagał? Nie licz na to!
Świat pozna prawdę, zanim pozbierają cię z chodnika.
O! A!
Powiedz im, co zrobiłeś!
Ja... Nigdy... Ja!
Wszystko, co masz, zbudowałeś na kłamstwach! Kłamstwach! Ukradłeś mi firmę! Pomysły! Powiedz prawdę!
Prawda. Dobrze. Prawda jest taka, że tak naprawdę byłeś cokolwiek wart, pracując dla mnie! Prawda jest taka, że nie mogłeś się pogodzić z tym, że jestem lepszy! Jesteś nikim, Otto! Zawsze będziesz zerem! Aaaa!
Ja nie. Dalej Spider będzie ty.
O! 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 O!
Dobra, ale moc.
Oddaj surowicę. Otto. Całe życie chciałeś pomagać ludziom. Proszę.
To nie ze mną powinieneś walczyć. Ale jak sobie chcesz.
Zostało mało czasu! Proszę!
No ja pierdzielę.
Nie oddam surowicy, dopóki Osborn nie zapłaci za swoje!
Co jest? Rozwal go, rozwal.
Oddaj mi te surowice! Przecież już pogrążyłeś Osborna!
Nie! On zawsze wychodzi z opresji cało!
Rozwal go.
Niech najpierw straci wszystko!
Dawaj, Spidey. Dawaj, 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 dawaj. O. Mamy go. Dawaj. U.
Widzę, że masz nowy kostium! Dość tych gierek!
Ruchy, ruchy!
Co tu się dzieje? Rozwal go, kurde.
Umierają ludzie! Potrzebują tej surowicy!
Uleczę to miasto, kiedy Osborn upadnie!
Wypał! Co jest? Kurde.
Pozwól mi ocalić miasto, a potem zrobimy co chcesz!
Mamy go, dawaj, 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 dawaj.
Dobrze wiem, czego chcę! Zejdź mi z drogi, zanim naprawdę cię skrzywdzę!
I przypał, leć!
O, kurde, stoi.
Oddaj mi surowicę, a przysięgam, że Osborn stanie przed sądem.
Kłamca! Jesteś jak Osborn! Nic tylko łżesz!
Leżeć tam, kurde, zaraz ci pokażę. To tu żołnierz.
Dość tego!
Nie wiem, znowu będzie rzucał. Leć, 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 leć. F K.
Co ci ty...
Teraz, teraz. O nie. Nie jest dobrze, nie jest dobrze.
Zawiodłem się, Parker.
Wiedziałeś?
Próbowałem cię ostrzec, Peter, ale nie słuchałeś!
Wiedziałeś!
Nie pozwolę ci wygrać! To zbyt wiele dla mnie znaczy!
Ale nie więcej niż dla mnie!
Nie widzisz, ilu ludzi już zraniłeś?
O nie no.
Nigdy tego nie zrozumiesz! Nie cierpiałeś tak jak ja!
No kurde, jak ja tu mam robić te uniki?
Powinieneś być po mojej stronie! I byłem!
No super.
Zabawki zepsute!
Dobra, to ja się muszę tylko cofać.
Nie mam sieci! Wyrzutnie zepsute!
Dobra, już nie. O kurde, dobra.
Nie mogę użyć sieci! Wyrzutnie zniszczone!
I. No, traf go. Peter!
Gin. Kurde. Rozwal go. Dawaj, lecisz.
Proszę, pomyśl o tym, kim byłeś!
Jego już nie ma. Nie możesz mnie ocalić.
W takim razie sam będziesz musiał to zrobić. Byłeś moim bohaterem! Tyle dla mnie znaczyłeś!
Roz... Rozwalamy go. Koniec tego. Tak się bawimy?
Dlaczego mnie do tego zmuszasz? Mieliśmy zmieniać świat!
Shit, shit. Nie, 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 nie. Jedyneczka. Dobra, kończ go już. Zaraz zginę tu. Dobra.
Wyglądasz na zmęczonego, Parker.
Niezmęczony. Zraniony. Otto! Przestań!
O, Parker.
Kurde.
Jeśli chcesz zmienić świat, musisz być w stanie podejmować naprawdę trudne decyzje.
W pełni się z tobą zgadzam! Nie! Surowica!
Peter, traktowałem cię jak syna. Wiedziałem, że się ode mnie odwrócisz, tak jak cała reszta.
Ja odwrócę? Ubóstwiałem cię, twój umysł, sumienie, chęć niesienia pomocy, to, że się nie poddawałeś!
Bo ludzie tacy jak ty i ja mają powinność. Mamy obowiązek wykorzystywać talent, żeby służyć innym. Nawet jeśli nas nie doceniają. Musimy robić to, co najlepsze dla słabszych od nas. Bez względu na to, czy to rozumieją.
Nie mylisz się! Zawsze byłeś dla mnie wzorem! I wszystko przekreśliłeś!
Tak, oczywiście. Masz rację, Peter. Te, teraz to widzę. Interfejs neuronowy pomieszał mi w głowie. Ale naprawię to. Razem to naprawimy. Ty i ja. Jeśli mi pomożesz.
Nie pomagaj, nie pomagaj.
Zrobię co w mojej mocy. Postaram się o najlepszą opiekę.
Nie! Jeżeli mnie zamkną, zabiorą mi ramiona! Będę tkwił w tym bezużytecznym ciele! Proszę, Peter. Wiesz, że nie byłem sobą. Mówiłeś, że nigdy mnie nie opuścisz. Obiecałeś. Pamiętasz? I oczywiście możesz być spokojny, że nie zdradzę twojej tajemnicy.
Zrób to, co uważasz za słuszne. Tylko to nam zostało.
Peter?
Nawet jeśli boli jak diabli.
Peter, dokąd idziesz? Peter! Peter!
No i bardzo dobrze, no. Leżeć tam. <laughs>
Jeszcze się nada. Musimy zużyć całość, żeby zrobić więcej dawek.
Ile to potrwa?
Godziny. Może dzień.
A gdybyśmy kogoś teraz wyleczyli?
Nie starczyłoby dla pozostałych. Dam ci chwilę.
Wszystko będzie dobrze. Mam tu odtrutkę.
Zdejmij tę maskę. Chcę zobaczyć twarz bratanka.
Wiedziałaś?
Już od jakiegoś czasu.
Nie chciałem cię martwić.
Bałam się. Ale jestem z ciebie taka dumna. Ben też byłby dumny. Ocaliłeś tak wielu ludzi.
Nie wiem, co mam zrobić.
Wiesz, Peter,
Co nie, już teraz będę musiał wybrać, czy nie? O kurde. Ja pierdzielę.
Hmm. Trzy miesiące później.
Jak?
Hej, Mary Jane Watson, zastępca redaktora. <laughs> Dzięki.
Gratulacje! <laughs> Wiedziałem, że się uda.
A co u ciebie? Znalazłeś pracę?
A, nie, ale...
Zaraz przyjmę zamówienie. Dziękuję.
A właściwie to rozważam zmianę zawodu.
Hmm?
Chyba zostanę szefem kuchni.
<laughs> Przepraszam, ale... I, i, jesteś naukowcem. I to świetnym.
Podczas ostatniego projektu stworzyłem potwora, który niemal zniszczył miasto, tak więc...
No tak. W sumie robisz obłędne curry z kurczakiem.
<laughs> To prawda, ale pierożki mi nie wychodzą.
Wyjeżdżasz?
A, moje nowe mieszkanie jeszcze nie jest gotowe, więc przez tydzień będę pomieszkiwał u Milesa.
Ach. Albo mógłbyś też mieszkać u mnie. No chyba, że nie chcesz.
Nie, to, to, to znaczy, to znaczy tak, to, to znaczy nie, że nie chcę, w sensie, że chcę, a, ale... O ile ty chcesz.
Zawsze tego chciałam, Pete.
Ja też.
Uhuhu. Zarąbiste. Kozak giera. Kozak. No nic no. To koniec. Dzięki za oglądanie i nara.